Witam w kolejnym filmie Mikroświata. Dzisiaj będziemy oglądać bakterie jogurtowe pod mikroskopem. Jedna z rzeczy, które wiele osób zna, ale nigdy nie widziało. No to dzisiaj zobaczymy pod moim mikroskopem. Jeśli nie oglądaliście pierwszego filmu, to zapraszam przed tym. I my zaczynamy. Więc mamy jogurt, skyr. No. I tyle. To najpierw może zrobię próbkę. Dobra, mamy to. Czemu się nie sfokusowało? Mamy. Tak wygląda jogurt w powiększeniu, nie wiem, w mikroskopie to jest 100 razy, ale ta kamera trochę to bardziej robi. No tak wygląda to. Ach, dobry jogurt. No. Tak to wygląda. Wygląda to... Czemu nie mogę tym poruszyć? Halo? Aha, dobra, to sfokusujemy. Tak to wygląda. No tutaj bakterii nie widać, bo to jest za małe powiększenie. A da się robić? Poczekajcie, 75. No to jest za mało. No widać to ładnie, szczerze mówiąc ładnie. Tak wygląda. To jest jeszcze za małe powiększenie. Ale my sobie zrobimy, bo tutaj można ustawić 50. Dobra, teraz spróbujemy na 400 razy. Musimy przestawić w mikroskopie na 400 i tada. Tylko trzeba może... O Boże, tu nic nie ma. Gdzie tu są bakterie? Robiłem przed chwilą jakiś robiłem test i powinno widać te bakterie. Czemu nie widać? A pod mikroskopem widać? Nie widać. O, co to jest? Nie wiem, co to jest i to jest w ogóle jakieś ciemne bardzo. O Boże. Nie wiem, czemu nic nie widać, bo normalnie było wszystko widać wcześniej. O Boże. O Jezu. No powinno coś... O, widać chyba. O, proszę bardzo. Nareszcie. Gdzie wy jesteście? O! I teraz widzicie o te kropeczki? O, poruszające się. Spróbuję jeszcze sfokusować.
No nie da się bardziej. Ale dobra, mamy to. Widać? O, widać. Widzicie o te... Albo czekajcie, jeszcze coś zrobię. Może teraz będzie widać trochę, trochę lepiej. Nie? Nie wiem. Czekajcie. Pyk. Dobra. Widzicie te kropeczki? To jest ta kropka, tu, tu. To są bakterie. I to są bakterie Streptococcus thermophilus i Lactobacillus bulgaricus. To są bakterie mlekowe, które bardzo są dla nas dobre i nie bójcie się, jak pijecie jogurt. To naprawdę nie bójcie się, bo te bakterie są wszędzie, znaczy w produktach mlecznych. I one pozwalają, znaczy robią fermentację mleka. Fermentację mleka i gdy je zjecie, to się nie bójcie, że złapiecie jakąś chorobę, bo one wam pomagają w tych, jak to się nazywa? Zapomniałem. No, ogólnie pomaga wam w trawieniu, o, trawieniu i tak. Ładnie, ładne są. Tak wyglądają te bakterie. Te nazwy to są łacińskie, dlatego są takie dziwne. Proszę bardzo, tu są, jakieś sobie pływają. Te takie cząsteczki, które się ruszają. Nie wiem, jak to widać na kamerze, ale chyba widać. Te ruszające się cząsteczki są właśnie... O. Nie wiem, czy widać tak dobrze, ale chyba widać. Tu jest takie ruszające się. Tu są wszędzie w sumie. No, pod mikroskopem to wygląda trochę lepiej, no bo wiadomo, że to jednak kamera nie oddaje tak dobrze jak okular, ale wygląda to nieźle. I naprawdę wygląda to przekozacko. No i tak wyglądają bakterie mlekowe. Choć nie wiem, czy da się jeszcze bardziej. Da się? Nie, chyba nie da się. A pojedźmy gdzie indziej. Pyk. To już nie. Trochę na górę może. O, tu. No teraz chyba bardziej widać te bakterie. Też się ruszają. Tak płyną z tą wodą, jogurtem. O Boże. No tu są ogólnie, bo wcześniej tam nie było, nie wiem czemu. O, tu jest takie dużo wody. No, widać je. Widzicie tutaj? Bakterie mlekowe. Oj, wygląda to całkiem nieźle. Tutaj jest trochę. Więc naprawdę nie bójcie się, jak je zjecie, bo to jest nic złego.
O, tu widać dobrze. Tu jest bakteria. Ogólnie bakterie nie wyglądają takie długie, znaczy są też, ale te akurat wyglądają jak, o, tutaj widzicie taką długą. To się nazywa kolonia bakterii. To są kilka kuleczek złączone w jedną i każda ta kuleczka to jest oddzielna bakteria. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widać. Tutaj chyba widać, że to są takie trzy oddzielne kuleczki. I każda z tych kuleczek to jest inna bakteria. Tutaj to dobrze widać. Tu jest jakaś bakteria, ale tu też dobrze było widać, gdzie ta bakteria już odpłynęła chyba gdzieś. No tu są. Tu jest jakaś ruszająca się. Zwykle są podwójne, ale te akurat są takie właśnie. W jednym takim jogurcie będzie ich około z 4 miliardy. I ciekawe jest to, że takie bakterie, one całe swoje życie istnieje dzięki reakcjach chemicznych i biochemicznych. Więc to jest ciekawe. No i to chyba tyle. Chciałem tylko pokazać wam te bakterie. Tu, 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 tu. Ładne, ładne. No, to tyle z mojej strony. Krótki film, ale myślę, że wam się podobał. Dobra. Pa.